Oczkują rybki wreszcie. 24 dzisiaj jest chyba, 25 kwietnia. 2 stopnie. 2 tygodnie temu luty jeszcze był. No fajnie, że coś widać, tak w ogóle w wodzie coś jest. No, tam coś drobiazg. Także śmigam, popływać troszkę. Zobaczymy, jaka temperatura wody jest. <clears throat> Tydzień temu zwodowałem łódkę, ale dzisiaj pierwszy raz popływam. Godziny mamy 11:15. Po prostu wcześniej za zimno było. 1 stopień był tylko. Tu w Zielsku nic nie mieści. Woda jest jeszcze cały czas no, mętna jak diabli, bo śniegowa schodzi z rzekami. Na 100% rzeki sobie powylewały wszędzie, wezbrały. Moja łódeczka, Perła, wygląda, jakby przeszła nie jeden sztorm. I tak ma wyglądać właśnie. I właśnie ma tak wyglądać. No i dobra, no. Odpalam perłę. Popłyniemy sobie tam gdzieś. Będzie fajnie. Super, że nie ma wiatru, bo jakby był wiatr i 2 stopnie tylko, to już bym nie wypłynął. Dobra, zatrzymałem się na 8 metrach. Stok. I potem jest blat, no tam aż do 20 schodzi. Dużo drobnicy tutaj. Dużo drobnicy. 8 metrów, także trzeba założyć gumę. 25 gram główka. Do takiego szybkiego obczesania. Zobaczenia, co tu się <clears throat> kryje, tak? No i zobaczymy. No.
Woda ma 5,3, 3 stopnie powietrze. No. Zobaczymy. Łódka jakaś płynie do mnie. Nie wiem, co oni tutaj robią. Kombinują coś. Nie wędkarze, coś ciągają jakieś kotwice, coś szukają chyba. Po dnie. Tutaj zaczną, to będzie dupa blada. Ale coś tam. No i zobaczymy, czy coś kuknie. Fajnie jest. Tyłek mam mokry. Mam wszystko mokre. Usiadłem i tyłek mokry cały. Mam nadzieję, że oni tutaj nie będą ciągać kotwicami. Trochę za ciężka główka. No 9 metrów prawie tu jest. Tak mnie troszeczkę nosi, że tak powiem. Dobra, jak coś puknie, to się włączy. Coś tam się uwiesiło. Na 8 metrach stoimy. Ile ty tu masz? 70, 79. No, cieszy. Zrobię fotkę. Super. Napłynąłem na zatoczkę. Taką sporą. 2 metry, trochę zielska. <clears throat> One się jeszcze nie zaczęły trzeć chyba te szczupaki. No i co ciskam, co? Tu jest 2 metry wody, 5,1 temperatura, lekka falka w tamtą stronę, woblerek własnej manufaktury.
Tam trochę zielska jest, na pewno nie tegorocznego to zielska, znaczy habazi taki, trzcin, tak, w wodzie. No i zobaczymy, może coś tu będzie stało, tak? Fajnego. <clears throat> Chwilę tu porzucam. No jak coś kumknie, to zatrybimy, tak? No i tyku, chyba ryba dnia. Zaraz ją wyjmę. O, ciężko. Szewczyk. Trzymałeś? Oczywiście na wobler własnej rozkminki. No, taka ryba. Niezła. <laughs> Niezły klocek. Ile? 88. Ach, zrobię sobie zdjęcie, zaraz go wypuszczę. Ryba wypuszczona. O, z płytkiej wody na zatoczce. <clears throat> Piękna ryba. Tu się może troszeczkę pokręcę. Kotwicę odpaliłem, także kawy już nie popiję, bo nie mam. Ale jeszcze chwilę tu mogę postać. Super dzień. Piękny. Rozpoczęcie sezonu. Super. Przestawiam się tak na odległość rzutu pilotem. Zakotwiczę, porzucam jeszcze trochę tutaj. O, gdzieś tu w tym miejscu. Może coś kumknie, no. Oby, no. Na razie jest super, tak? Dwie dobre ryby. Jedna pod 80, druga pod 90 chyba tam było. Także super, no to zobaczymy. No jak coś zatrybi, to włączę. Cofnę się troszeczkę i obrzucam jeszcze zatoczkę takim o skinerkiem.
Już parę razy w paszczy był, jest troszeczkę pogryziony. Tu 15 minut nim porzucam na płytkiej wodzie, tu zobaczymy, czy coś No i robię mapy, tak? Będą procentować później oczywiście. Tu jest fajne miejsce. Tutaj. Tu sobie robię struktury skan. Fajne miejsca. Pierwszy raz tu pływam w ogóle. No, super. Muszę trzymać kurs. Tam gdzieś. No, jakie fajne skałki. Super skałki, no. Muszę przestać nagrywać, trzymać kurs, żeby dobrze mapy zrobić. Logi.